Najważniejszą w zasadzie w tej chwili realizowaną przez nas działalnością to jest upowszechnianie wiedzy wśród młodzieży i dzieci dotyczącej pszczół. Hasło naszej fundacji zawiera się trochę w tym logo. Pomagamy ludziom, pszczołom i ziołom, żeby razem lepiej nam się żyło. Bo świadomość, zwłaszcza dzieci, jeżeli chodzi o pszczoły, jest niewielka. No bo większość, niestety, ze zgrozą stwierdzam, dzieci nie rozróżnia pszczoły od osy, od trzmiela. Coś dużego latało, to może być mucha, ale to jest groźne. No ale pszczoły żyły z nami tysiące lat. My hodujemy pszczoły po to, żeby świat był piękniejszy. Staramy się dzieciom wyjaśnić, co dają nam pszczoły. Większość naszego pożywienia to są owoce i warzywa, które zapylają pszczoły. My tutaj na pasiece akurat, gdzie się znajdujemy, no posialiśmy facelię, ale przedtem był tu rzepak. No jest wiele roślin miododajnych. Staramy się również w jakiś sposób przybliżyć młodzieży szkolnej ten cykl albo proces, jak to w czasie ostatnich kilku wieków ludzie przybliżyli sobie pszczoły. Temu służą nasze zajęcia w szkołach. No, głównie te zajęcia odbywają się w szkołach powiatu kartuskiego, czyli gmina Żukowo, gmina Kartuzy. Zaskakuje nas bardzo często, że ta świadomość tego, że pszczoły są tak ważne, a poza tym są takim pewnym wyznacznikiem tego, co jest w przyrodzie. Tak jak porosty są takim wyznacznikiem skażenia środowiska nawet w miastach. Jest pewna strefa skażeń według porostów. Tak samo pszczoły mogą nas uratować, bo jak już powiedziałem, zapylaczy prawie nie ma naturalnych. Ich ilość drastycznie opada. To opada ze względu na chemizację rolnictwa. I tutaj też w zasadzie no, udało nam się dwa takie spotkania przeprowadzić z sołtysami i z władzami gminy, gdzie no, opowiedzieliśmy o tym, że rolnicy w tej chwili mają ogromny wpływ na to, co dzieje się z pszczołami. To rolnicy głównie. Pozostało nam jeszcze jakieś 30% powierzchni naszego kraju, to są lasy, głównie lasy państwowe. Pasieka Fundacji Świętej Antoni znajduje się, taka oficjalna jest w lesie, w nadleśnictwie Kartuzy, bo to jest jedyne bezpieczne miejsce, gdzie nie możemy spodziewać się, że nie będzie nagłych zmian, oprysków, czy jakichś takich działań, które są no, nieprzewidziane dla pszczół. A pszczoła poza tym pochodzi z lasu. My ją sobie do domu przyprowadziliśmy, do sadów, ale ona pochodzi z lasu. Ona jest to leśny stwór. Ona się bardzo dobrze czuje w lesie.